Że jesteś masochistą.
Na mapę ci się przyda ten złom.
A te Type'a 6.4? Coś za golda.
Dobra.
Type 6.4 jest dobry.
Jedziemy do miasta. Zostawiamy sobie 700 pione tutaj, je truje na torach. No i ogólnie wszyscy do miasta.
Dobrze. Dowódca dobry plan ma. Prosty.
Możesz fałką grać jeszcze tutaj jedno.
Ja mam lepszy plan, wszyscy w tym wąskim przejściem.
Ja zawsze mówiłem na to kiełbasa chrupiąca.
<laughs>
A HWK 30 dobry czy nie? Nie grałem nim.
D40?
HWK 30.
WD40?
Nawet lampy tym przetrzesz.
Pychacza sobie kup. Bardzo fajny czołg.
Kiełbasa chrupiąca. Mamo, zrób mi chrupiąca.
Dwie bułki.
Patryk przegrał z budynkiem.
Celowo w niego wjechałem, żeby zobaczyć, czy awokado ma dobry refleks.
O kurde!
Dobra, podjeżdżałem sobie pod okienko. Ej, dwoma ostatnimi czołgami cofnijcie się i będziecie to grali, tylko Polakami, nie?
Puść mnie, puść.
Trójka tutaj z lewej pikuje.
Oni mają jeden czołg, rozumiem, tylko jeden typ.
Nie pinguj mnie, bo cię strzelę.
15 trójek.
Dobra, ci rozwalę.
Awokado i Patryk, cofnijcie się i pojedziecie mi na zielono.
Bierzesz na... Dobra,
weź jednym Polakiem tutaj graj i spotuj to. Patrzcie, bo oni tutaj trójkami grają. Musisz kontrolować.
Ej, może ktoś zniszczyć ten murek? Dziękuję.
A trójka KD.
To tak jestem beznadziejny.
Nie, bo tak.
Czekaj, ja ten GG biorę jak przebicie trójka.
Po dachu.
W tył.
Nie da się.
Silnik.
Ładuj hajki.
Tą trójką weź się cofnij tym peronem pojedź, tutaj możesz sobie grać na tym. No, na tym. A wy tymi Polakami tutaj jedźcie i zajmujcie sobie to.
No to czwórka!
Ja się... Czwórkę wynaleźli.
Ja...
Ewolucja.
Ja nie mogę.
Zaraz piątka będzie.
Nie, weź nie strasz.
To tak Pokemony.
Ty by was tam rozlewa w tym mieście.
No, możemy na razie stać i awczyć.
Jednego mają na grysku już. No.
Jest arta.
Jakby ktoś dał pechę jedną z heka, to byłby faktycznie na hita.
Nie cofnąć czegoś tu, Parfix, bo oni mogą puszować to.
Nie spuszują tego.
No.
Nie mają psychy.
Nie, nie mają psychy. To metrują, tutaj ten peron jest taki jakby dolną płytę sobie chowasz i możesz w to strzelać.
Okej.
A wy tymi Polakami sobie gdzieś tu podjedziecie, ta trójka wam będzie spotowała i będziecie sobie strzelać po prostu.
Znalazłem!
Spot?
Więcej trójek.
Problem jest.
Ty rzeczywiście
Tam jest czołg.
Ej, faktycznie mamy piątkę.
Jest,
To jeszcze 6 może będzie.
Ja.
Parfix to w takiej sytuacji.
To
A to w takiej sytuacji tymi czołgami tutaj co jesteśmy, musimy wjechać sobie tutaj.
Tutaj oni wszyscy mierzą, tylko chcę powiedzieć.
No tak, ale przejdziemy tędy?
No to jedź, zbierz.
Jedziemy,
Jedź pierwszy, jedź pierwszy.
Multi zbierze.
Poczekaj,
Jedziemy, jedziemy.
No, ale mają
poczekaj, biorę.
A, tam jeżdżą, faktycznie.
Ej, nieźle, nieźle, jest git, jest git.
Strzeli. Strzeli, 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 strzeli.
Dwóch strzeliło.
Jedziemy. Grajcie już pomału tymi Polakami w to.
Do awokado jedziemy się zabić.
Nic nowego.
Grze oczywiście.
Super, bo wyjmuj to. Bo musicie wjechać tymi Polakami już.
Obok 2 KD, 2 KD.
E-trójką dojedź, E-trójką dojedź.
3 KD.
Patryk to co, do Redline'a go przeciągają.
4, 4.
Nie.
Jeden przebił.
5.
Dobra, to więcej nie umiem liczyć. Starczy.
Nie jedź najbo się tłukla.
Ją dowódcę.
Dobra,
Mateusz jest dobry, chciałbym do klanu.
Biją te trójki.
A ja może chciałem, żeby mi dała.
Wracam do gry z nowym kontem.
Nie.
Ktoś nawet SKK to
Nie, ale
Przerwy, jakie czołgi są w mecie pod klan, jaką linię zacząć robić?
47? No,
Mateusz jest 10 zł.
Zrobicie 47.
Patryk, bo potrzebuję pomocy.
LOL.
Ja dobiję.
47.
47.
Mobilów nie będzie.
Mamy, mamy.
Kto da więcej, kto da więcej?
Bingo, bingo, bingo. Zawsze ma to
Dawaj, graj muka.
O!
No.
Mi się nie podoba.
Dobra, wjeżdżam w Nie boję się. Już zbiorę.
Mam nadzieję, że chłopaki wyciągną wnioski.
Więcej trójek wtedy wezmą.
Za mało wzięli, mieli piątki, czwórki, to
Za mało.
Za mało.
właśnie jest błąd.
To przez to, że 14 jest chyba.
No tak.
Racja.
No jedne trzy za mało.
Tak to by się udało.
Ten jeden czołg zmienił wszystko.
Jedną trójkę za mało.
Tak.
Ale ja wam mówię, że to by była szóstka do kompletu.
To Shiro, on nie chce we mnie strzelić, on w ciebie celuje.
No i niech sobie celuje.
O, palę go.
Nie,
Jak kogo?
Co, ten we mnie strzeli? Ważnie strzeli.
Jak kiełbasę na grillu.
No.
Ale to Ukraińcy, to wszystko jasne, no tak.
<laughs> Ale fajny skład mieli.
Tak.
To mi trochę przypomina tak Parfixa.
Gracze z Ukrainy mają inne pomysły.
Aha.
Nie było dopisku.
Jeden jest 7 tutaj, drugi jest 7 tutaj.
O nie.
Polaki na Hila, reszta przestrzał.
Graj prawo.
Tutaj Epr, drugi Epr tutaj.
Ta gra chciała mnie zrespić w tym miejscu.
Artom nie wiem gdzie.
To ja jadę tu, Nestex.
Jak wygramy, to go odstrzelę.
Leć tam na wodę.
Ej, a Desperata byście mi załączyli? Jasny gwint.
Dobra.
No, mogę ci strzelić.
Polusem mógł przepalić.
Hajkiem, hajkiem!
Nie no, nie załączajcie.
Nie no, Ebr ci może dać. Albo 907.
Mając na szczęście to wybuchnie.
Mam spota!
Nawet nie wiem, czy mam
Streety na bazie!
Streeta.
To jest
No, też mam spota.
O cholera.
Kasacja.
To co, dajemy mu tego desperata?
Jakie to szybkie.
Lepszy zawodnik.
No nie mam nawet takiego perka.
Maus!
Maus bokiem.
Ebr!
O! Ebr! O, szmata!
UGR.
Maus jedzie.
Language.
Czekaj. Artę mają?
No, tu gdzie, tu skądś.
A skąd oni to mają?
No skądś.
Ej, Maus jest perm spot jakoś.
Jak przebić 127B?
Cofnijcie się już tymi 260 907.
Parfix, ale byś trafił.
Za 40 no.
Chcesz tego desperata?
Nie mam nawet tego.
Ej. Zróbcie coś z nią.
Kontruj Artę, Parfix.
No już, już, już.
Gdzieś tutaj.
Gdzie?
No tu, stąd gdzieś.
No to patrzycie.
Dobra.
Ej.
A 277 na przestrzał? Tu jest kolejny czołg.
Może
Parfix
Maus jest na awku.
Nie,
Zabijesz go, Parfix?
Czekaj, Artek kontruje.
Skontruj 127B, no. Masz go bokiem.
Jedźcie na hila tymi czołgami wszystkimi.
Psuję? Widziałeś?
Parfix.
I on stoi w miejscu, jak go nie trafisz, to...
Parfix, zabij
Przestawiła się. Franca.
Tutaj.
Parfix, 2-1B wyciśnij. Wtedy Nexus zabije ten.
Dobra, już.
Mausa.
Tylko ja mam magazyn rozwalony.
Te dziadki grają.
Znowu tu jest dwa streety.
Jak coś to jest bitwa spotkaniowa, nie?
Maus jest, no nie wiem.
No, wiadomo.
Też drugi kraj się kampi na tym mapie.
Kiedy ty będziesz miał ten strzał?
Tu teraz.
Za 7 sekund.
Gdzieś.
Trafisz czy nie trafisz?
Tutaj jest Ebr.
Trafię. Chłopie, nie wiem z kim rozmawiasz.
O kurna, 277.
277. To nie będzie chyba jedyny, wiesz?
Zoba, 219.
No.
<laughs> Tylko?
Ej, na Gonson jestem 277.
Ja dam mu zaraz chyba. Może.
Dam mu jeszcze ja.
Ja mu dam.
Jak będzie bardziej zielona, to
Mogę go spotnąć.
A, nie dałem.
Spotnąłem. Nie, nie. Jak widzę?
No.
Co ja mam dowódcę?
Podniecie go?
No ja mam... No, dam mu strzelić.
Tam drzewka się powalają, ten snajper jest.
Chyba dam. Nie, no nie lata.
Ja tak samo mam jak coś.
Powiedz, że nie dasz.
Kuba, jak gram.
Parfix.
Tu drzewko poleciało. Tu i tutaj.
I co?
No, dobra, dobra.
I to, i to, i to, i co?
Dobra, na farcie to się.
Wcinam stopa.
Po tylu strzałach to też bym trafił.
Ej, drzewo tam powala.
Ty, 277 to nie!
Ja chcę mu dać traka, nie?
<laughs> To nie, Kurwa, rzuć mu koło ratunkowe!
On to nie! Jadę go uratować.
Ej, bez kitu on się utopił.
Ja Przepraszam. Przestraszył się mojego Ista 7 potężnego.
Wchodzą w mapy globalne. Najlepsze jest to, że
Druga bitwa, drugi czołg.
Ej.
Wy się cieszycie, że wam idzie, a tutaj ciężko, żeby...
Red.
Maus na awku chyba jest.
A ja CS odpowiadam.
A, ja mało zostało.
Tak, on jest na...
Daj mi chwilę.
Ja nie trafiam w awkę cały czas.
Zaraz go wyjmę.
Oj, spot. Ja do spota dostaję. Coś jest w tym krzaku chyba.
Ej, tym isem możesz sobie...
Dobra.
Dobra. Raz.
Podjedź tym isem tutaj pod te budynki.
Ej, weź te spodnie ktoś, błagam. O, dzięki.
O, i na hedy grają.
Ja mam spota. Ej, tutaj jest Ebr. W tym czasu.
Dobrze.
Ja już zoom.
Kuban nie podjeżdżaj, musisz dać blind.
Nie. Bym...
A ja spota dostałem.
Musi coś być, ja dostałem spota.
Tak jest, jest.
Spotnik tam.
Ja mam spotną tutaj.
No i co on robi? Ziomek jest w krzaku obok.
Tam są jeszcze dwa punktów.
Nie ma nikogo, co wy kłamiecie?
Spróbujcie ten krzak zblindować.
Chieftain!
Nie da się tego czegoś się da przebić. No,
Coś się da, wszystko się da.
Aha,
O, Manti, Manti!
Manti?
Nie, Ebola to kupiona na pewno.
Na 50 metrów mam Manti.
Na temu.
Na temu.
Musicie zabić.
Tak.
Wyciągniecie ją, nie? Kamienia.
No ja się ruszyć nie mogę.
Jak nie, to wszystko nie spędzi.
Chyba że Kuban podje...
O, Ebry.
Dupa.
Ebra?
Skończyłem. To ani light dodatkowo.
No, jeszcze to Manti.
Isem 7 nie może... Dobra.
Mogę puszować Isem?
Nie.
Nie.
Nie możesz.
Poczekaj.
To ja zawrócę na naszą bazę.
Nie, no jak
Grajmy pod artę.
Dobrze, wyrównaj sprawiedliwość, Patryk.
No Się, bo cię
Ej, ja jadę. Jadę. Mogę, Kuban? Mogę?
Możesz.
No nie, no.
To jest 9-1.
Ty,
Masz tą kanciorkę.
Zostawcie, zostawcie!
Street!
Barfixa zdjęła.
Ej, Chieftain mnie przebił.
Czemu wszyscy chcieli mnie zabić?
No ile macie lightami spod TB? 2000 i 7.
2000 mam.
Ja mam ogólnie tą zasadę, że nie lubię kwadratów.
no to
Ty łódź podwodną wyspotowałeś.
To jest porządny człowiek, Asatsu.
To oni są pierwsi na tej mapie, tak? Są najlepsi.
Nie.
Nie, my jesteśmy najlepsi. Oni są za nami.
No ale nie obodal chyba.
Aha, dobra. Chodzę sobie.
Jaka jest największa zaleta? No grają.
Grej, mogliśmy się jeszcze z ten rozbić o ciebie.
Nexem znowu nie przebijasz pestek.
To była ostatnia.
A ostatnia.
No przebiłem, mam 3000, nie chcę nic mówić. To jest mój rekord, <laughs> to jest mój rekord na tej mapie.
Się idzie.
Dobrze.
Jak zawsze.
Panie Rysa, tak, możecie razem dołączyć do tego samego klanu, nie ma żadnego problemu. Oczywiście, tylko napisz, jaki klan chcesz i napisz w donate, że chcesz klan z innym graczem i bez problemu. Dogadamy się, nie ma sprawy. Dzięki Master GT. Do suba. Siemanko.
Najwyżej jedź środek, proszę.
Gdzie jechać? Przepraszam.
Tutaj gdzieś, w te okolice.
Na pewno.
Ja pojadę
Serio, jedziemy się rozlać.
Będziemy strzelać.
Dajemy fory przeciwnikom po ostatniej bitwie.
A ostatnim razem jak był przeszedł, to tak średnio wyszedł. Tak tylko.
Potwierdzam.
No to ćwiczymy.
Ćwiczymy, ćwiczymy.
Sens załóż okulary.
Że tym razem nas nie rozleje.
Ja będę miał tym razem 100% przebijalności.
Wierzę, że teraz się...
Ha, bo nie będzie strzelał.
Jest Manticore.
Manti jest.
O kurde, dobra.
Jest atakowana.
Co, kampią czy nie kampią?
Duży kaliber z bazy.
Nie wiem, na razie nie mogę spotować, mam spota.
Kampa, kampa, kampa. Ori, open. HD.
Schowałem się za teammate'em.
Jedziecie to, jedziecie to, jedziecie to, jedziecie to wszyscy, wszyscy, wszyscy.
Ale jak?
Ja zaraz od góry pojadę.
Jedź, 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 jedź,
Technik, jedź.
Jadę, jadę.
Lo, uciekaj.
Ja jestem zamknięty na razie.
Ej, spotuj tego Ebra.
Ej, nie da się wyjechać.
Ty, ja mam turbo założone, czy teraz to taki szybki jesteś?
Jedziecie z prawego, to zaznaczacie, wjeżdżacie do jamy i na kapa im wjeżdżacie.
On bez pocisku wiedzie, to lżejszy jest.
Narcyz może na bazę się cofnij, na bazę też.
No, oczywiście, że ja
To jest więcej tego.
Dobra, ale mam przewagę, jedźcie, kurwa.
Jedziemy.
Cholera.
Chodź, Daba.
O, w swojego.
To jest, nie, bo górka jest pała.
Tego z lewej, tego z lewej.
Jadę na bazę.
O, wracaj jest.
Pomogę ci też, Hiro.
Ori, Ori, kapa.
Nie, ja ta pomocy nie potrzebuję.
Greju, o.
Taki cwany jesteś?
Ale wy wjeżdżajcie tam do góry.
Nie, może ja nawet jednej pestki nie mam.
Zajmujcie im tego
Pori.
No.
Potrzebuję dwie pestki, żeby...
Jest push midem chyba.
No to git, mamy Radka, mamy tam.
Dobra, dobiję.
Uważaj, Bepio, bo Chori na nas się ustawiło.
Nie polosujesz. Ktoś hack?
Tak, 203 HP
Nie, bo to stracimy.
Nie pomogę.
Ja też
Patryk, nie masz, Patryk, nie masz heka?
Dobra, ładuję heka.
Czemu to 260?
No git. Grajcie sobie teraz na tym kapie te heady, zabijcie tego CS-a i Horiego.
Chori KD.
Nie dam się do niego.
W tego Ebro najlepiej na początek.
Is open jedzie środkiem.
Teraz tak, słabicie na tego Isa.
Ładuję.
Gąsce.
Przebiłem!
No i git.
Nieźle.
Nauczyłeś się?
Wow.
Kończę chory, kończę chory.
Musisz bronić, musisz bronić.
Ale mów, że dobijasz, kurde.
Destex F w ciebie wiedzie, musisz bronić bazy.
Za 2000.
Jest szotny is.
Trafiłem!
Ja was potem
Dajcie tego Isa.
Ten on wkurzony jest na siebie.
I dam ci jedną tego dziewięć.
Bo... Dobra, nic.
Is. O, Kid the Shiro.
Za wcześnie podniosłem ręce.
Zaraz do ciebie przyjedzie moja mafia.
O nie, przepraszam, krawiec. Ale krawiec przewidział przyszłość.
Ej, oddałem jeden strzał z penetracją i mam 2300 damage.
Pany, pokus może CS, bo DP.
A Daba, ty się nie wróciłeś i strzelałeś sobie, tak? Fajnie.
Ale co się stało? Wygraliśmy, tak?
Miałeś ze mną wrócić, bo mi smutno było.
Nie, to jest przegranie.
<laughs> Dobra, nie będę.
CS-a.
Jak CS-a jedno?
O cholera.
Dobra, dzięki.
Spoko.
O! Kurde.
Tym razem
Ja tarana robię.
Nie będzie na razie filmów z konsoli. Tutaj
Co ty robisz?
Kurde, nie dobiłem.
Co ty robisz?
Kuban, staramy się o Isa.
Mam 100% przebijalności nawet we swojej.
Wygracie tam?
Grałem.
Można.
Taran!
O!
Dobiłem.
A co jak się odbije teraz?
Nie taranuj.
Radek mnie pcha od tyłu, halo.
Ale mój tymek,
On tak lubi, on tak lubi. Ej no.
Ojej.
Ojej.
Sobie robisz?
Jeszcze
Radek, musimy jechać.
Jakoś to przebiłem.
Potrzebują nas.
Jak coś to na HK jest, nie?
Nie, na
Ostatnia linia obrony, żeby nie stopował.
No, bo ja zaraz tam
Ale trolujecie chłopaki, nie?
Radek, chodź.
Nie.
Uciekł.
O kurde. Weź się odwróć na niego.
No tak, masz
Żebyś poczuł trochę emocji, wiesz?
Jeszcze, co mam?
Minus flaga.
No ej, nie strzelaj, to nie ja ci dałem.
Wiem, czy... Dziadek.
Najpierw czerwonego zabijcie, potem do siebie.
Resac Leopard 1? To jest?
Nie, ale mogę pokazać, jakie to jest celne, pa.
Chyba.
O, mam bana chyba.
Ty masz bana?
Ej, Nexus, wygraj.
Wy to specjalnie robicie.
Nie, Jaj, no.
Ja on ma bana.
Tak.
No nie
O nie,
Nie w ten czołg.
Zabij tego Isa.
A później.
Isa, naprawdę.
Ale troll.
Ale dostanę
A jak nie zabiję, to dostanę kika? Albo rezerwistę chociaż?
Nie masz psychy wyjechać do niego tyłem i dać się podpalić, co nie? To będzie ta bitwa zapamiętana do końca.
Hakiem, hakiem!
Można wysadzić jeszcze.
Zaraz.
Nie trafi, nie trafi.
Dawaj dziadek, lecisz.
No to
Heka.
No i dziadek, koniec, bo pocisków nie ma.
Jak się wysadzi.
No.
Dobra.
Stary, ja wypiłem.
Ledwo, ledwo.
Ja mam siłę na takie rzeczy.
Ty, nawet -1 nie mam.
Botek i kradek.
Bez kitu, na zero jesteś.
Do zera.
Dobrze.
Nie będę.
Dobrze, Dumpster.
Albo honorowa zaradka.
I z 7.
To samo?
Z 7. Tak, to samo dokładnie.
Czekaj, gdzie ja Ebrem jadę?
To są najlepsze taktyki. Zawsze to samo.
Jeden Epr tutaj, drugi Epr tutaj.
Reju, masz desperata na arcie?
To da się, to tak samo.
Gdzie Polaki, gdzie Polaki?
A tutaj.
Utop się!
Polaki na hila.
Polaki na środek?
Na hila.
O.
Ty, tu się górą jedzie?
Rej, masz desperata na arcie.
Chyba tak.
<laughs> Dobra, trudno.
No to zobaczymy co na
Na bazę.
Ja tu fioletowy wsadziłem.
O kurde.
Spot.
Party mają.
Mają czołgi.
Niesamowite.
Ej, ej, jak ja dobry jestem.
Przestrzał dajecie.
Gąska.
Ej, standarda grają, koledzy, pomoc na chwilę.
260. Mają OP czołgi.
Dobra, i wszystkim na hila teraz.
15 twierdzi.
Ebrem też?
Zero.
Nie.
A Ebrem nie.
Mam spota.
Ale snajpy nie mają tutaj.
Dlaczego ty nic nie dostałeś spota, czy dostałeś spota?
Rysa siema, chciałbym dostać się do klanu pod rezerwy wraz z znajomym mój nick w grze, kabanosek podkreślenie etnik znajomego
Tym isem jedziesz dalej z tym
No nie wiem, czy jest sens go tak puszczać
DA3 podkreślenie 2020 10 zł.
Chodzi o to, żeby się cofnęli.
No jak się cofnę, to ci go puszczam. Się to puszczę.
No.
Cześć.
No, zaciąłeś.
Coś mają tu, bo blindują.
Mam spota tutaj, w tym miejscu.
Tu się krzaczki łamią.
No bo Ebert tutaj jest.
No, no.
A nie jest tutaj ktoś na healu?
Na kilu też już jest, tutaj jest.
Oni chwilę nie grają czasem?
Dacie mi stąd?
Tu też.
Jest, przed nami, tu, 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 tu.
Ja czterech dostałem pestkę.
Dasz mi Ebrem? Tego Ebra?
Tutaj.
Super, on mnie przybija go nie.
Nie trafiłem.
Mogę na niego skoczyć, dowódco?
Oj, oj.
No po co ci Jacek?
No, wciąż poczuć.
No to spadłeś tym Ebrem, on cię wyciąga.
O, 800.
Nie mogę podnieść. Nie
Za kamieniem tutaj stoją.
O, dostał.
Dobra, ja staję tutaj, on mnie nie powinien.
Twardo!
Ale co oni?
Ich cztery czołgi tutaj zjadą.
Ale sportowo.
Oni trochę grają piasek.
Dobra, łapiemy, łapiemy, łapiemy.
Ej, oni uciekają, teraz, teraz, teraz.
Łapiemy ich.
Polski wceluj się tu, bo on tu wyjedzie. Ten Ebr.
Nie mam takiego puszczania.
Leopard.
Nie zjeżdżacie nawet, 907, bo ucieka.
Ja
Na snajpie coś tam mają.
No mają, mają.
2-3-0 na open.
Wytyfy?
O, mówiłem, że coś za kamieniem.
Tu jest EBR.
Ebole, wysadzamy panowie.
Dobra.
Mają.
Dobra, chrupiącą teraz.
Chrupiąca, czy ja robię?
Mieszana, mieszana.
Chrupiącą.
Pikujmy ich, to jest do wywalenia.
Tak, pikujcie po prostu.
Nie, ja tam chcę wjechać.
Ja bym nie pikował.
Dawaj.
Patryk, dobrze jest, jadę z tobą, chłopaku.
Tu coś stoi.
Jajecznicę tam.
Jazda.
Chrupiącą im zróbmy.
Wjeżdżamy.
Na gotowym czy na cienkim?
Ebr, dobijcie go.
Nie, nie bije z haeku. Oszust.
To zajęło.
Pierdam się w wysokim.
Proszę nie przepinać.
Manti, Manti.
Stary za bardzo kurwa płynie na tej chmurce. Stary, nie podoba mi się to chuj.
Kurde.
Tutaj.
Takie rzeczy w Polsce?
Taki bigos zagrali, nie?
Biją mnie! Biją!
Ugryź.
To oni mnie nie lubią.
I zagrali killa, jednocześnie wypuszczali bazę.
Zagrali wszystko.
Kampę w lesie.
No i zagrali wszystko.
Manti.
Tu? Graju, spociłeś się?
Właśnie, zapomniałem o tym.
Zabij artę szybko.
Nie, czekaj, taka jeszcze jedną.
TRV chyba
Jeszcze jedna. Oho, Patryk już wraca.
Ty, Leopard tutaj też.
O,
Jest wysadzona ebola.
wysadzona jednak.
Co on tu robi?
Mówiłem, że będzie.
907 na kapa się wracajcie.
Ebola chrupiąca.
W razie czego.
To jest ebola chrupiąca.
No is 7. Na kapa.
No cholera, który
No i z 7 też na kapa.
O, oni mają tutaj plan kapować chyba.
Co ten Leopard robi?
Ale czemu wy do mnie strzelacie, no?
Oni mają chyba dwa albo trzy streety.
Oni chrupiącą robią.
Tak, mi się wydaje, że mają chyba z dwa.
Ja już mam spot.
Tutaj, tutaj, tutaj.
Jeden.
O, ups.
O, cały po moim traku. Fajnie.
Zresztą.
No bo wiesz co zrobić.
Hejter.
Ale jestem gorszym klikerem od Perfixa.
Ups.
Dobrze.
No i dobrze.
Spełniony.
Bo ja tak naprawdę ćwiczę dzień i noc.
Dopisek ładowanym
Parfix, muszę cię niestety umieścić na specjalnej liście za te słowa.
Manti?
Wśród przyjaciół.
Tych innych przyjaciół.
Tak. Takich z drugiej strony barykady, nie?
A możesz powtórzyć te słowa?
Macie Leo.
Co on powiedział?
Masz na streamie.
Dawajcie takie
Nie chcę się cofać, daj mi cofnięcie po prostu.
A kto co powiedział?
Ty już się
Mogę się staranować o 907? Mogę.
Zawsze lubiłem.
O, Tonęło.
Ty. Czemu na trzy bitwy na tej mapie w każdej się utopił czołg jeden?
I to nie byłem ja.
Taran.
Podejrzane.
Ale spoko nawet. 300?
Czekajcie, nie zabijajcie go, czekajcie, bo oni mają bitwę.
Mogłem strzelić.
No właśnie, mają bitwę, poczekajmy.
Mają bitwę, zostawcie go.
Żeby czołgów nie mieli.
Tak, tak.
Jakie chamy.
Zostawcie go, zostawcie go.
Jeszcze 9 minut.
Weźcie go, zablokujcie w jednym tym i grajcie na
Musicie zrobić blokadę, linię brzegową zablokujcie.
Blokadę
Linię brzegową.
Żeby się nie utopił.
Nawet pestek zabraknie.
Ile to lodówką zrobiłeś, Parfix?
Zablokujcie go tylko.
Lodówką zrobiłem 3,5 tysiąca widocznego.
Tylko nie rozbijcie się o niego.
Ale widocznego w twojej głowie, czy tak wiesz w grze?
Dobra no, zabijmy go.
Nie no, daj się pobawić. To jest ostatnia bitka.
Niech zrobi sobie damage, no.